Cześć, witajcie na oficjalnym podsumowaniu naszego niesamowitego sezonu, gdzie zdobywamy awans do wyższej ligi, zdobywamy mistrzostwo naszej ligi i bronimy jeszcze wcześniej zdobyty puchar, a więc Byte Base F A Trophy również jest w naszych rękach. No i zobaczmy, co oni nam tutaj powiedzą. I tak czekają nas zaraz wakacje, więc okres, który dla mnie może być najbardziej intensywny, bo tak było i w zeszłych, w zeszłe wakacje, gdzie wyszukałem zawodników, którzy no, te wszystkie sukcesy, o których wspomniałem powyżej, nam pomogli zdobyć. No i zobaczmy, jak to tutaj będzie pokazane. No więc Ben Andreucci, sprowadzony z Leeds United. No ja wam mówię, że Leeds to jest po prostu cudowny klub, który został w ogóle piłkarzem sezonu. trzydzieści trzy bramki w dwudziestu ośmiu występach w podstawowym składzie i trzech z rezerwy. Także znakomite, no zobaczcie, w Bile Base Trophy sześć występów, trzynaście bramek. Ten chłopak jest po prostu niesamowity. Dabeneze z Norwich City sprowadzony, także tutaj no fenomenalna. Nawet te trzy bramki strzelił w całym sezonie i też dołożył w F A Cup, to gdzieś tam wcześniej, ale też niesamowita ilość asyst, siedemnaście w lidze, średnia siedem dwadzieścia trzy. To ci wszyscy znowu Leeds United, czyli Kuba Diboe, mój ulubieniec. No trochę mu tu skille lecą, chyba już myśli o wakacjach, a nie o trenowaniu. Udało się z Kubą zażegnać no takie spięcie, gdzie zarabiał mało, podpisaliśmy nowy kontrakt, będzie do dwudziestego szóstego roku z nami. No czterdzieści jeden występów w lidze, kiedy tylko mogłem, stawiałem właśnie na Kubę i średnia siedem dziesięć. W Bile Base Trophy siedem czterdzieści siedem, więc w ogóle niesamowita tutaj skuteczność Kuby także w defensywie. Mohamedou Fall, no i proszę, człowiek, który występował u nas na lewym skrzydle, ale przy kontuzji Charliego Lutza zszedł na prawe i tam się szybko przystosował. Grał oczywiście jako właśnie schodzący napastnik, ale no z tego skrzydła no Wspomógł nas tutaj mocno, a więc w dwudziestu trzech meczach dwanaście bramek, bardzo dobry dorobek, średnia też siedem trzynaście. No już stosunkowo starszy jak nasz bardzo młody skład, ale dwadzieścia sześć lat, jeszcze spokojnie będziemy mieć z niego pociechę. Luis Fernandez, wieczna maruda, któremu zawsze tutaj miejsce w składzie nie pasowało. Ciągle musiałem słuchać właśnie przed meczem, jaki on jest zaniepokojony, zirytowany i w ogóle, no ale średnia przyzwoita, siedem zero osiem, praktycznie nasz podstawowy zawodnik, czterdzieści osiem meczów rozegranych, także bardzo dobry transfer. No i Miles Roberts, który jak przyszedł do klubu, zaliczył w którymś z pierwszych meczy niesamowitą wtopę, kiedy mu piłka <laughs> dwa razy z rąk wypadła i wpadła do siatki, ale potem spiął się i ogarnął. pięćdziesiąt siedem meczy dla naszego zespołu i średnia powyżej siedmiu, znowu siedem zero siedem. No myślę, że także fenomenalna tutaj podstawa naszego zespołu. No i Chi, Chi, który miał być takim w zasadzie wiecznym rezerwowym, a jednak wywalczył sobie miejsce w składzie, także średnia powyżej siedmiu, trzydzieści siedem meczy dla nas rozegranych, także tutaj poprawiony kontrakt i pewnie z nami zostanie. Rio, który teraz jest kontuzjowany, czy w zasadzie już na urlopie, ale tam ja tam, on ma ciągle osiemnaście lat, no średnia troszkę mniejsza, prawie siedem tu we wszystkich rozgrywkach, ale zobaczcie, to takich piłkarzy się bardzo rzadko spotyka w szóstej lidze angielskiej, więc no Rio to jest przyszłość też, myślę, tego klubu. Któż tu jeszcze? No nasz rezerwowy w zasadzie napastnik Rio z Tottenhamu, także tutaj różne kluby sięgaliśmy, ale w zasadzie dosyć, część z nich jest dosyć, dosyć uznana. Więc Tommy Lee, Tommy Lee Hicks, też mu lecą już troszkę skille. On tutaj może średniej nie ma, znaczy siedem to prawie siedem też nie jest źle, ale w trzydziestu meczach, grając też bardzo dużo z, z ławki, strzelił dwadzieścia dwie bramki, więc bardzo dobre osiągnięcie jak na takiego jokera. No i nasz jeździec bez głowy, czyli Jill Bajabu. No, e, średnia sześć dziewięćdziesiąt trzy, no to siedem bramek i dziesięć asyst strzelił, więc e, też myślę, że dobry transfer. Wszyscy ci piłkarze przyszli za darmo. E, o, pojawiła się jakaś oferta? Tak, bo ja jeszcze tutaj newsów nie odczytałem. dwadzieścia jeden i pół tysiąca ze strony Hartlepool. Pojawił się tutaj Chęć transferu ze strony, no rozważę to, rozważę mimo wszystko. No i tak, nasz tutaj znowu z Tottenhamu Will Andy Japan, który, którego reprezentacja właśnie Indii nam tutaj ściągnęła. Byliśmy przekonani, że kupujemy Anglika, no ściągamy swój transferu, a tymczasem zdecydował się w reprezentacji Indii i troszkę go nie było, troszkę też miał kontuzji, ale mimo wszystko tutaj jest czterdzieści jeden występów, średnia sześć dziewięćdziesiąt jeden i to też jest dopiero dziewiętnaście lat. Mam nadzieję, że się jeszcze rozwinie. No i w przypadku tej nawałnicy kontuzji, która nas tutaj spotkała, ściągnęliśmy awaryjnie, a w zasadzie poprosiliśmy o powrót do klubu, bo właśnie Sean Hobson już u nas występował, no i wystąpił też tutaj w trzynastu meczach sześć osiemdziesiąt trzy. No zobaczymy, czy będzie chciał zostać. Kyle Lis-, Lisimur, no ten tutaj jakoś nie zaistniał za bardzo, skille mu lecą. On też troszeczkę tutaj się buntował, chciał odejść z klubu, teraz już jest przeze mnie wystawiony na listę transferową. No i Daniel Adu Adjei, który stracił w zasadzie pięć miesięcy na leczenie kontuzji, ale jak wrócił, no to przy zmęczeniu naszych napastników zawsze na tej ławeczce usiadł, jedną bramkę też strzelił, tak to no, ciągle jeszcze ma osiemnaście lat, jest szansa, że się poprawi, więc no chyba Ben najlepszym transferem. Ok, zobaczmy transfery z klubu. Kto od nas odszedł? No Josh Tobin odszedł i zaraz przyszedł na wypożyczenie, ale jak już Wam wspominałem, Blackpool nie zgadza się na jeszcze jedno wypożyczenie, więc chyba już przyszły sezon będzie bez Josha Tobina, choć będziemy chcieli rzeczywiście tutaj go, może jeszcze jakoś się uda go ściągnąć. No i nasz poprzedni napastnik, zobaczmy jak sobie radzi, M B, no radzi sobie gorzej niż u nas, w trzydziestu, czterdziestu trzech meczach strzelił dziesięć bramek, no to może jeszcze nie tak najgorzej, no ale absolutnie nie żałujemy wymiany jego na właśnie Bena. Jeremy Kiezu, hmm, tak, on tutaj nie chciał z nami podpisać kontraktu, przeszedł do Barnet, grał tam bardzo dobrze, no sześć dziewięćdziesiąt, może nie tak jak nasi lewi obrońcy, ale Cóż, jego decyzja. Tutaj muszę się ciągle przełączać. Luke, no zobaczcie, tutaj Dulwich Hamlet nas rozkupuje. Tu będzie jeszcze Luigi Gaspar, więc kto tutaj? A, nasz Reggae Boy. To był piłkarz, który zagrał u nas troszkę meczy, ale zrobił wrażenie. No tutaj już kupiony właśnie przez jakiś dziwny klub Vere United. sześć siedemdziesiąt tylko, ale jest tam podstawowym skła- w składzie. Zobaczmy, ktoś tu jeszcze charakterystyczny, kto się jakby u nas zapisał. Luigi Gaspar, no to była ta najwyższa pensja, więc znowu do Dulwich Hamlet odchodzi. Ok, zobaczmy, jak tam nasze wyniki. No i wygrywamy tutaj ligę ze zdecydowaną przewagą. sto osiem punktów pobiliśmy, ileś tam rekordów w ogóle. Ciężko to nawet teraz wszystko przytoczyć. Tylko cztery porażki, dziewięć aż remisów. No, na końcu zdystansowaliśmy właśnie Tobridge Angels, które również awansują do ligi wyższej. Także w lidze znakomity sukces tutaj naszego zespołu. W F A Cup myślę, że też całkiem nieźle. Dotarliśmy do trzeciej rundy. Trzeba pamiętać jeszcze, że graliśmy w rundach eliminacyjnych, więc no, z Tottenhamem ciężko było tutaj cokolwiek poradzić. Przegraliśmy, myślę, że tylko zero do dwóch, więc nie daliśmy się tam zmasakrować. No i tak to się skończyło. No i w końcu Bite Base Trophy, zwycięstwo, tak jak w poprzednim sezonie. No tutaj zobaczcie, no nawet z, z Hamletem graliśmy na jeden do zera, ale ten półfinał i ten finał byliśmy zdecydowanie lepsi i wygraliśmy z drużynami, które są ligę wyżej. No Wrexham to już w zasadzie awansuje, będzie jeszcze li-, ligę wyżej. To nam daje o tyle do myślenia, że wcale nie musimy być tam w tej wyższej lidze tutaj chłopcem do bicia. Powiem wprost inaczej, nawet moim chłopakom mówiłem, że będziemy walczyć o środek tabeli, ale tak szczerze to nie chciałem ich straszyć. Ja tam zamierzam, skoro bijemy tam mistrza i też inne zespoły, które tam grają, to dlaczego mielibyśmy nie powalczyć i o play-offy? Natomiast no nie chcę chłopaków straszyć, niech sobie tam przed waka- po, na wakacjach wypoczną i nie myślą za dużo o futbolu. Pamiętne chwile. No i tak, Najwyższe zwycięstwo wygrywamy tutaj z Hamworthy sześć do jednego. Pamiętny mecz, tu nam pokazali, że Duck and Red pokonujemy też na wyjeździe dwa do czterech i bramka sezonu Talencika no, zdobywa świetnym, soczystym strzałem. Okej, dobra. Jeżeli o, chodzi o finanse, <laughs> sprzedaż koszulek to jest ciekawe. Andreucci, ale też Rio, Dinzey, Hicks i Talencik to są te koszulki, które się u nas najczęściej sprzed-, sprzedawały. No ale generalnie myślę, że jesteśmy do przodu. Tak jak mówię, mm, wszystkich piłkarzy, których sprowadziłem, zrobiłem to za darmo, a kilku piłkarzy udało nam się sprzedać za pieniądze całkiem niezłe, jak na tą szóstą ligę. Jak ustawialiśmy zespół? Ano tak, próby eksperymentowania w ostatnim meczu sezonu nie zakończyły się dobrze. To pasuje moim graczom. Ja tutaj nawet jeżeli gramy cały czas to cztery trzy trzy z defensywnym pomocnikiem, to ja czasami im tam troszeczkę w rolach namieszam. Tak było, jak przyszedł na przykład Fal, żeby wzmocnić tutaj atak. No, ale tu jak widzicie średnia ocen praktycznie wszyscy na zielono powyżej siedmiu, także no znakomicie się chłopaki spisały. Wyróżnienia. No i tutaj moje indywidualne to też dla mnie jakiś rekord niesamowity. Zostałem menadżerem września, grudnia i marca. No i teraz ostatnio odebrałem no, nagrodę za w ogóle menadżera roku. No, po wygraniu ligi i pucharu myślę, że całkiem zasłużenie. I rekordziści, więc naj, najwięcej goli ogółem, no to Ben, tu policzyli pięćdziesiąt, najwięcej goli w lidze, trzydzieści trzy bramki, no widzicie, Ben tutaj jest wszędzie, najwi-, najwięcej me-, goli w meczu ligowym, cztery bramki, pamiętamy ten mecz, cztery bramki Bena, ale też pamiętamy hat-trick w finale właśnie Base Trophy, asysty Duben Eze, czyste konta, trzydzieści cztery czyste konta Milesa Robertsa, dwanaście nagród meczu na za-, zawodnika meczu dla Bena Andreucciego. No, Luis Hernandez tutaj kartek trochę nagromadził. No i tak to najmłodszy strzelec bramki, no to już nie pamiętam, kiedy Will Andy Japan strzelił bramkę. I najstarszy Mamadou Fall, dwadzieścia sześć lat, to jest nasz najstarszy piłkarz, więc te chłopaki mają jeszcze dużo tutaj rzeczywiście pole, żeby się bardziej jeszcze rozwinąć i no, jeszcze lepiej zagrać w przyszłym sezonie. Dzieją się rzeczy historyczne.
Na półmetku rozgrywek zaczęło się stawać jasne, że Weymouth nie będzie mieć poważnych problemów z wywalczeniem awansu. No na półmetku to nie wiem, tam oczywiście większość czasu prowadziliśmy w lidze, ale był też okres, kiedy anioły nas tam silnie naciskały. Gdzieś tam w którymś momencie nawet wymieniliśmy się tymi pozycjami. Natomiast na koniec jakby oni opadli z sił, my znacznie lepiej punktowaliśmy, no poza tą ostatnią kolejką. Więc tak, tutaj dwa puchary dla nas za ten sezon. No i tutaj jeszcze ktoś w zasadzie to potwierdza. No i moja oś czasu menadżera. Tak to wygląda. No to już o mnie to już nie będziemy tutaj za dużo czytać. Przeczytaliśmy o zespole. No i wracam tutaj na rynek transferowy. Gil Bayabu jest możliwe, że odejdzie. No jest możliwe, ale to jeszcze w sprawie transferów. O, ale tu zobaczcie, co tu się wydarzyło. No w końcu, po tym upokarzającym sezonie Jose Mourinho został wyrzucony. Roma kończy mecz, kończy ligę na miejscu dziesiątym. To jest katastrofa kompletna. No ale to może, może kiedyś. Dobra, no tutaj będą jeszcze sprawy klubowe i wakacyjne. Jest już początek wakacji. Tu nikt nie chce sprzeda- kupić tych moich graczy, których ja chcę sprzedać. No to muszę przez to wszystko przebrnąć, więc zobaczymy się pewnie, jak wydarzy się znowu coś ciekawego. Zobaczmy jeszcze jak ligi, bo to Wam obiecałem, więc my tutaj sobie zobaczymy ligi pod lupą. I tak, Manchester City wygrywa w Anglii z przewagą, no tutaj siedmiu punktów nad Chelsea i Liverpoolem. Real Madryt tylko jeden punkt pokonuje Atletico, Barcelona już dziewięć punktów mniej od Realu. Tak to wygląda. Tu są jeszcze jakieś baraże, ale jeżeli chodzi o tabelę Ligue jeden, no to Paryż jednak też tylko dwa punkty przewagi nad Marsylią, więc wcale nie tak pewnie. No, przydałoby się zdetronizować tam właśnie tych hegemonów, co po niektórych ligach, jak Real, jak Paryż. No tu pewnie niespodzianki nie będzie. W Niemczech Bayern wygrywa z olbrzymią przewagą nad resztą stawki. Dalej właśnie Lipsk i Borussia Dortmund. No i Serie A, no nawet nie chcę na to patrzeć. Milan tym razem Wygrywa. Napoli, Lazio i Juve. No Boże, co to za kluby są na miejscach właśnie do Champions League. No i cóż my mamy? Liga Brazylijska, to jest już może średnio zainteresujące. Jeżeli chodzi o Portugalię, to wygrywa Benfica. Mm-hmm, Benfica. Tak to tutaj wygląda. No i jeszcze zobaczmy sobie może tutaj europejskie puchary, jak ja je tu znajdę, więc zaraz spróbujemy. I czy to już się w ogóle rozstrzygnęło? Zaczniemy od Ligi Konferencji. Finał. Nie, jeszcze jesteśmy przed finałami, więc to Wam wspomnę, no, jak się to wydarzy. Jeśli Liga Konferencja się jeszcze nie rozegrała, to Liga Europy także nie i Liga Mistrzów także nie. Więc taka podsumowanie naszego sezonu, sytuacja w najważniejszych ligach, a kto zdobędzie te europejskie puchary, no to doniosę Wam pewnie w najbliższej relacji. Tymczasem dzięki i do następnego razu. Cześć.